Cześć, jak się macie? Ja nazywam się EroL i chciałbym się Was czegoś poradzić, ponieważ mam słaby komputer, to jest laptop Medion. Procesor, którym posiadam, to jest i trzy dwa przecinek dwa gigaherca, cztery giga ramu i karta graficzna G T pięćset pięćdziesiąt pięć M jeden giga. I problem jest taki, że chciałbym sobie pograć w Battlefielda. Mam na tym komputerze zainstalowanego Battlefielda trójkę. Jeżeli nie ma akcji, to gra chodzi bez problemu w pięćdziesięciu F P S-ach, ale jeżeli pojawia się już jakaś akcja, to klatki spadają od piętnastu do dwudziestu i po prostu nie da się płynnie grać. Próbowałem już wielu sposobów, takich jak na przykład yy, zwiększenie pamięci wi-, wirtualnej, którą używa mój komputer, ale to mi przyniosło efekt, ale nieduży, bo ta gra przy dużej akcji też nie jest zbyt płynna. I tutaj moje pytanie do Was, co byście bardziej polecali, bo zastanawiałem się nad PlayStation trzy, które obecnie można kupić dwanaście giga za niecałe sześć stówek i do tego B F cztery, który aktualnie jest w promocji za pięćdziesiąt siedem złotych. I właśnie się zastanawiam, czy kupić PlayStation trzy, czy złożyć nowego kompa, bo jeżeli bym składał kompa, to najprawdopodobniej wziąłbym sobie osiem giga ramu, procesor Haswell Pentium Celeron oraz kartę graficzną Radeona H D siedemset siedem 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 zero albo R siedem dwieście sześćdziesiąt X w wersji jeden giga. Jeżeli ja tak sobie tak to obliczyłem razem z dyskiem, zasilaczem, obudową, cały komputer by mnie wyniósł tysiąc osiemset złotych. I to jest trochę hajsu mieć, bo ja za ten, ja za te pieniądze mogę już mieć P S cztery. I tu jest moje pytanie do Was. Co byście wzięli na moim miejscu? P S trzy, gdzie jedynym ograniczeniem, które jest, to prawie, bo ja nie zwra-, nie zwracam uwagi na grafikę, tylko jedynym ograniczeniem jest to, że tam są mapy na dwadzieścia cztery osoby. I to jest jedynie w sumie największy minus, bo gra działa w trzydziestu F P S-ach, ale to działa płynnie i ja wolę grać w trzydziestu F P S-ach niż grać na komputerze w sześćdziesięciu, a jak jest duża akcja, to F P S-y mi spadają, że po prostu sobie nie można nikogo trafić. Czy dozbierać hajs i kupić sobie PlayStation cztery z Battlefieldem czte-, z Battlefieldem cztery. Bo jeżeli ja to tak sobie analizowałem, najbardziej by mi się chyba obecnie opłacało wziąć P S trzy, ponieważ jest ona niedroga.
I gry już na nią też nie są drogie i jest dużo gier. Jeżeli na przykład ja bym już mi się znudził B F, to bym mógł sobie kupić, jak są ekskluzywy, na przykład Uncharted trzy albo Killzona trójkę. I mógłbym grać sobie w to bez przeszkód. No i właśnie tutaj, nie wiem, mam nadzieję, że mi pomożecie, coś mi doradzicie, bo w sumie ja mam takie przeczucie, bo za dwa lata wyjdzie pewnie następny Battlefield i to będzie Bad Company trójka albo Battlefield pięć, ale będzie to raczej Bad Company trójka. I mi się wydaje, że to Bad Company jeszcze wyjdzie na P S trzy, bo dużo osób ma tą konsolę. Zakupiło też przy okazji premiery, y, Grand Theft Auto piątki. I myślę, że elektronicy, y, może to nie są najmądrzejsi ludzie, jeżeli chodzi o branżę gier, ale aż takimi debilami nie będą, żeby olać PlayStation trzy, bo na tym jeszcze mogą kilka ładnych milionów sobie zarobić. Więc proszę Was, wypowiedzcie się w komentarzach, co byście na moim miejscu zrobili. Ja na razie bardziej jestem za P S trzy, ale chciałbym wiedzieć Waszą opinię, co teraz zrobiliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jest to mój taki pierwszy gameplay, a w zasadzie prośba do Was. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do gorącej dyskusji w komentarzach. Życzę Wam miłego dnia. Na razie.